Wiecie, jaki jest najpopularniejszy samochód terenowy na całym świecie? Zaraz wam pokażę.
Znajdujemy się w Podlesicach na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej na pierwszym oficjalnym zlocie marki Jeep w Polsce.
I to jest impreza Jeep Camp.
To jest pierwsza impreza zorganizowana przez oficjalnego importera marki.
Wiecie, że na tym zlocie chyba y, każdy mówi, że jest ze sto jeepów, a ja myślę, że jest jakieś dwieście, a nawet więcej.
Tak dużej imprezy dla jednej marki samochodów terenowych jeszcze w Polsce nie było. Ponad sto samochodów i trzysta dwadzieścia osób.
No rewelacja, strasznie duża. Nie spodziewałem się, że taka będzie.
To jest miejsce tylko dla jeepa. Jeździ się w tereny, robi się bardzo fajne rzeczy.
Jak się jeździ samochodem, to jest się całym upacianym w błocie.
I to ci się podoba?
Tak. Super!
Impreza, która ma charakter zarówno rodzinny, jak i oczywiście offroadowy, no bo Jeep kojarzony jest z jazdą w terenie, z offroadem, z błotem i też taki był cel, żeby oprócz tego, że uczestnicy wyszaleją się, sprawdzą swoje napędy, zobaczą, jak samochód się zachowuje w błocie, w piachu, to też spędzą miło czas przy okazji różnych innych atrakcji.
To nie jest rajd na ściganie, tylko taki po prostu. Dzieci to mogą fajnie się bawić.
Nie wiem, jest wiele atrakcji. Nikt się nie nudzi.
Fajny jest park linowy.
Jeszcze jednym z ważnych pretekstów do zorganizowania tej imprezy jest oficjalna premiera w Polsce klubu Jeepa, Jeep Owners Group. To jest przedsięwzięcie międzynarodowe. Oczywiście oprócz tego, że jest się członkiem fajnego środowiska, fajnych zakręconych osób, kochających markę Jeep, to jest tam wiele korzyści z tego, że jest się członkiem klubu, różne specjalne oferty przygotowane są.
Wiecie, że tutaj są jeepy, które wygrały drugą wojnę światową, są starsze od mojego taty i nadal jeżdżą.
No Jeep to jest historia samochodów terenowych. Od Jeepa się wszystko zaczęło od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
No bo Jeep to jest takie najlepsze auto terenowe.
Rewelacja, wiadą wszędzie, prawie.
A zwykłym samochodem nie, bo auto na dwa koła może się zakopać.
Jeep w zasadzie wymyślił wszystko, co jest obecnie stosowane w samochodach terenowych. No jest to marka, która wzbudza radość. No ten grill taki z siedmioma szczelinami to można porównać do uśmiechu, tak? <laughs> Trochę przypomina uśmiechniętą buzię.
Wranglery już od dziecka mnie pasjonują. Zawsze tam pytam się taty, jakoś tak dowiaduję się. Ciekawi mnie to.
Ma napęd na cztery koła, ma bardzo duży silnik, ma bardzo dużo koni mechanicznych.
Wrangler zdecydowanie i myślę, że to jest związane z taką, raz z historią, dwa z jego wyglądem, trzy również z tym, co bardzo lubimy, to że można z niego zrobić kabriolet.
No to jest bardzo pasjonujące auto, można nim wszędzie wjechać, tak samo.
Naprawdę to jest marka, która bardzo przywiązuje, którą nosi się w sercu, traktuje emocjonalnie. To nie jest tylko samochód, który służy do przemieszczania się z punktu A do punktu B.
Oczywiście Jeep to jest główne hasło, żeby tutaj się zjawić, ale to wy tworzycie klimat tej imprezy, to wy jesteście jego głównym ogniwem.
Samochód to jest jedno, ale ważni są ludzie, a ludzie, którzy kochają Jeepa, są naprawdę wyjątkowi.
Pozdrawiamy wszystkich jeepowców!